sześćdziesiąt lat temu ochotnicze hufce pracy powstały, aby odbudować kraj po wojnie. Teraz pełnią zupełnie inną rolę. Dzisiaj w studiu gościmy panią Beatę Matyskiel, wojewódzką komendantkę O H P u. Dzień dobry, pani Beato.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Beato, czym się zajmują ochotnicze hufce pracy?
Ochotnicze hufce pracy wychowują, kształcą i pomagają znaleźć pracę. Zajmujemy się młodzieżą od piętnastego roku życia, młodzieżą zagrożoną wykluczeniem społecznym, młodzieżą, która znajduje się w różnych trudnych sytuacjach życiowych, czasem potrzebuje zmiany otoczenia, dlatego oferujemy im ośrodek w Wasilkowie, tam mają darmowe zakwaterowanie, wyżywienie, opiekę pedagogów, wychowawców, terapeutów, a także kształcą się w różnych wybranych przez siebie zawodach.
Kto może skorzystać z takiej oferty kształcenia?
Czekamy na młodzież, która ukończyła piętnasty rok życia. Jest to najczęściej taka młodzież, która nie planuje kariery naukowej, ale chce szybko zdobyć zawód i zdobyć pracę. No i w Wasilkowie mamy możliwości kształcenia fryzjerów, kucharzy, krawców, murarzy, tynkarzy, magazynierów, a także wielu innych, bo podążamy za potrzebami rynku pracy. Jesteśmy w stałym kontakcie z Wojewódzkim Urzędem Pracy, z powiatowymi urzędami pracy. Monitorujemy to, jak zmienia się rynek i proponujemy właśnie takie kierunki naszym uczestnikom.
Który kierunek jest najczęściej wybierany przez uczniów?
To zależy. Mamy bardzo nowoczesne pracownie, jeśli chodzi o krawiectwo czy gastronomię. Są to bardzo popularne i chętnie wybierane przez młodzież kierunki. Czasami te preferencje się zmieniają, więc w trakcie młodzież jeszcze oczywiście może zmienić swoje zainteresowania i często tak się dzieje. Zresztą my jesteśmy po to, żeby szukać ich mocnych stron, odkrywać pasje, talenty, no i dobieramy im takie kierunki, w których będą czuli się dobrze i w których rzeczywiście zechcą zostać i potem pracować w danej branży.
Czy osoby po ukończeniu szkoły bez problemu mogą znaleźć pracę?
Tak, współpracujemy z pracodawcami, jest ich naprawdę wielu, kilkudziesięciu takich bardzo poważnych w województwie podlaskim. I ci pracodawcy, którzy zresztą mają refundowane to, że zatrudniają tych młodych pracowników, proponują im zwykle pozostanie u siebie w zakładzie, na przykład w cukierniach. Wiem, że bardzo chętnie młodzież tam chodzi, uczy się zawodu. Mówię o tylko, tylko o przykładzie, bo, bo takich branż jest wiele. Ale załóżmy, że młody człowiek, który idzie tam na taki staż, na praktyki, przez jakiś czas zobaczy, na czym ta praca polega, Nauczy się tego zawodu i pracodawca proponuje mu pozostanie, jeśli jest zadowolony z jego pracy i jeśli taki młody człowiek chce pozostać w zawodzie, to na pewno ma taką możliwość.
Co oprócz kształcenia oferuje jeszcze O H P?
Myślę, że mamy do zaoferowania bardzo dużo, bo oprócz tego, że kształcimy, proponujemy różne kursy, nadmienię, że darmowe. Za chwilę w Łomży i Kolnie rozpoczynają się kursy na prawo jazdy, na baristów i młodzież, która zgłosiła się do tego projektu, nie płaci za to, a taka umiejętność, czy jazda samochodem, czy, czy kurs baristy na pewno zaprocentuje w życiu. Takich kursów jest mnóstwo i warto się zainteresować, zajść do O H P u, a mamy w województwie podlaskim kilka takich placówek w Zambrowie, Kolnie, Grajewie, Augustowie, Białymstoku, Łomży, Suwałkach. No i naszym sercem jest Ośrodek Szkolenia i Wychowania O H P w Wasilkowie. To jest taki stacjonarny ośrodek, w którym młodzież, tak jak wspomniałam wcześniej, która potrzebuje zmiany otoczenia, mieszka tam, kształci się i zdobywa przeróżne kwalifikacje i realizuje swoje pasje. Więc warto, gdziekolwiek Państwo będziecie i zobaczycie szyld O H P, zajrzeć, zapytać, porozmawiać z doradcą zawodowym, z wychowawcą, z pedagogiem, z psychologiem, bo taką opiekę też nad dziećmi sprawujemy. Co jeszcze proponujemy? W tej chwili dzieciaki wyjeżdżają na wakacje, jedna grupa w góry, jedna grupa nad morze. Realizujemy dużo projektów unijnych, na przykład Erasmus, EURES. Są to projekty, dzięki którym młodzież może wyjechać na zagraniczne staże. Niedawno duża grupa młodzieży wróciła właśnie z Niemiec. Tam w zupełnie innych realiach uczyli się gotowania. Wrócili zachwyceni, zadowoleni, pokazali nam to, czego się nauczyli, dostali certyfikaty, które na pewno przydadzą im się w szukaniu później pracy. Więc możliwości pomocy O H P oferuje bardzo wiele.
Czy uczniowie, którzy ukończą szkołę, są zadowoleni?
To zależy od człowieka. Każdy z nas kończy różne studia, różne szkoły. Jedni z nas pracują w zawodzie, którzy, który wybrali, inni też przekwalifikowują się. Tak samo jest w przypadku naszych uczestników. Ci, którzy od początku marzyli o pracy na przykład fryzjera i zostają w tym zawodzie, są zachwyceni. Inni czasem muszą się przekwalifikować, tak jak w życiu. A propos y, tych zdobywania kwalifikacji i sukcesów zawodowych, to muszę powiedzieć, że jednak spotkałam się z wieloma przykładami y, osób, które są bardzo zadowolone z tego, że dzięki O H P-owi mogły zdobyć zawód. Niektórzy założyli działalność gospodarczą własną, mają swoich klientów. Mamy na przykład w Augustowie bardzo fajną Ewelinę, którą pozdrawiam, być może nas ogląda. Założyła zakład barberski, no i ma pełno klientów. Mężczyźni ustawiają się do niej w kolejce, żeby wystylizować swoje brody, które są ostatnio bardzo modne.
Więc Ewelina cały czas odbiera telefony, ma mnóstwo klientów, jest bardzo zadowolona ze swojego wyboru. Jest też wdzięczna i docenia to, co dostała dzięki O H P-owi. Po prostu w odpowiednim momencie podaliśmy jej dłoń, no i udało się, odniosła sukces. Takich osób jak ona jest bardzo wiele. Każdego roku pomagamy kilkuset młodym osobom z województwa podlaskiego, a w skali kraju są to tysiące osób, które dzięki O H P-owi mogą coś osiągnąć w życiu, są samodzielne, zadowolone, spełnione.
Osoba, która jest zainteresowana ofertą kształcenia, co powinna na początku zrobić?
Zależy, gdzie mieszka. Jeśli mieszka w Augustowie, Grajewie, Zambrowie, Kolnie, Łomży, Suwałkach czy, czy Białymstoku, niech odnajdzie nasz punkt, niech sprawdzi adres, telefon, ewentualnie przyjdzie, bo jesteśmy cały czas otwarci, cały czas dyżurujemy, jesteśmy na posterunku i czekamy na młodych ludzi w wieku od piętnastu do dwudziestu pięciu lat. I na pewno pokierujemy ich życiem zawodowym, niekiedy i prywatnym, bo, bo nieraz potrzebna jest ta pomoc zupełnie inna, psychologiczna. Wypada skorzystać z pomocy terapeutów, psychologów i my to wszystko mamy. Ja ze swojej strony zapraszam do zainteresowania się ośrodkiem w Wasilkowie. Jest to ośrodek szkolenia i wychowania, przypomnę, w Wasilkowie, całodobowy i bezpłatny. Rodzice, którzy zdecydują się przekazać nam swoje dzieci pod opiekę, mogą spać spokojnie, a przy okazji nie tracą żadnych profitów, zasiłków, pięćset plus, niczego. Po prostu my opłacamy i pobyt, i wyżywienie, i opiekę merytoryczną, psychologiczną, pedagogiczną, terapeutyczną. Dajemy dzieciakom świetne kursy darmowe, wysyłamy je na staże. Próbujemy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby taki młody człowiek odnalazł się w życiu.
Dziękujemy Pani Beato za rozmowę.
Bardzo dziękuję i zapraszam. Do zobaczenia.